Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy wszyscy. No, dzisiaj jest 19 kwiecień 2024 rok. A ja jestem rano na pasiece. Jak Państwo widzą, na ulach cisza. Na wylotkach już trafiają się młode pszczoły. To są wyrzucane martwe czerw spod czerwiu. Także dużo się w naszych ulach dzieje. No niestety dmuchnęło arktycznymi upałami, aż trawa rano się bieli z tego wszystkiego. No dlaczego mówię arktyczne upały? No proszę Państwa, nie mogę ranić, po prostu ranić uczuć ludzi, grup społecznych, które tak twierdzą. No wiadomo, niedługo czeka nas termoizolacja domu, klimat się ociepla, no i trzeba domy izolować. No takie zakiwane. Wiadomo, wody brak na świecie, woda wysycha, wody się obniżają. A co się dzieje? Lodowce topnieją. No i gdzie ta woda z lodowców się podziewa? Tu z jednej strony nam narzekają, że woda z lodowców nas zalewa, a tu się okazuje, że woda z lodowców nas nie zalewa, tylko jakaś niezrozumiała propaganda, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Wiadomo, rtęć bardzo szkodliwa w żarówkach, w termometrach, tylko nie w wyrobach medycznych. No i takich, proszę Państwa, przekrętów mamy masę. Wystarczy nam tego chyba już na dziś. O, proszę popatrzeć. Jest pszczółka na wylotku, która chyba się upiekła z upałów. I proszę Państwa, jak sytuacja po tych arktycznych upałach wygląda w mocnych rodzinach, w zimnych ulach. Tam się dopiero chyba dzieje, ale któż by się przyznał, któż by podważył taką ideologię, że pszczoły trzeba wentylować. Chyba nikt by się nie śmielił. Chyba nikt by się nie odważył. Tu jeszcze niedawno, parę dni temu, te pszczółki wylegały na ule. Walczyły z tym arktycznym upałem, no ale nie wytrzymały, musiały się cofnąć. Ja mam małe, ciepłe ule. No co prawda założyłem na niezbyt rozbudowane rodziny półnadstawki, ale te gniazda już były w wyniku reduktora wylotkowego CO2 były rozgrzane do czerwoności.
To raczej ten impet grzewczy nie został w mojej pasiece zatracony, a jednak na wylotkach już pojawia się zaziębiony czerw. To znaczy, że dolne partie czerwiu mogły ulec zaziębieniu. Ale przy krótkiej komórce często dochodzi do takich ekscesów, że może być wyrzucany czerw, ponieważ gdy jest za krótka komórka, to one już tego nie zasklepią, tylko wyrzucają. Na tym to polega. A to tak plastrów idealnie, drodzy Państwo, nie ustawi, żeby to wszystko stykło, bo to by trzeba było mieć jakąś maszynę, a nie ul. No jak Państwo widzą, jest niewesoło, zimno, sady, kwiaty przekwitają. No pszczółki zgromadziły zapasów na rozwój, na pewno pięknie po tych zimnach odskoczą i jak mówiłem w wcześniejszym nagraniu, natura na pewno innym sposobem to wyrówna. Są przecież drzewa kwitną w lasach, na przykład brzozy, olchy, może buki, może z tych drzew coś natura nam rzuci i będziemy mieli wtedy typowo ul leśny. Teraz w naszym krajobrazie, w naszym środowisku, bynajmniej tu na Podkarpaciu, lasów nie brakuje. Gdzie tylko byś spojrzał, to las, las i las, a jest mało nas. A mówią, że nas przybywa. Jest już nas prawie 40 milionów. Boże, jaka potęga biologiczna drzemie w środku Europy, a ja nie wiem, czy nas jest 25 milionów. Wioski pustoszeją, wyludniają się, domy puste stoją, ludzi mało, a nas przybywa. Taka propaganda sukcesu. Może nas przybywa, ale bez granicy. Obywateli, a nie Polaków. Drodzy Państwo, no jest niewesoło, niewesoło. Czuję już ten arktyczny upał w gumofilcach na palcach. Ale wypowiadam się zgodnie z obowiązującą narracją, że się ociepla i będziemy robić termoizolację budynków, bo się ociepla. No i nasi posłowie, senatorowie, wszyscy jednym głosem się z tym zgadzają, że trzeba robić termoizolację budynków.
Mi się wydaje, że w konkursie śmiechu wartem oni z tymi uchwałami byliby nie do pokonania. Zdystansowaliby wszystkie komiczne programy. No ale co zrobić? Liczą się eksperci, a nie rzeczywistość. No i proszę Państwa, trzeba chodzić po pasiece, obserwować pszczoły, czyli trzeba prowadzić takie własne pogotowie pasieczne. Czy tych rodzin nie trzeba jeszcze bardziej ocieplić, otulić, zlikwidować wentylację, żeby nie doszło do poważnych chorób czerwiu. No niestety teraz będą pasieki po tej fali arktycznych upałów zagrożone. No nie wiem, jak sobie z tym i mocne rodziny poradzą. Na krótkiej przestrzeni to one raczej sobie poradzą, ale jak to ma jeszcze 1 maja śniegiem pruszyć po niektórych okolicach, to nie wiem, jak to się skończy do tych rodzin pszczelik. To będzie zależało od fazy rozwoju. Będzie zgnilców, kisielic i grzybic. No niestety taka perspektywa nas czeka. A jak będzie u sąsiada, to będzie i u mnie, bo pszczoły niestety bardzo są towarzyskie. Składają odwiedziny swoim koleżankom w innych pasiekach, w sąsiedztwie i to się będzie rozwlekało. Także czarne chmury po tym kwietniu stoją nad naszą pasieką, niestety bardzo czarne, nad naszymi pasiekami. Ciężko powiedzieć, jak się to do pszczółek zakończy i pszczelarzy. Niestety kwiecień kolejny raz nam udowodnił tego, co człowiek się uczył w podstawówce, z czytanek, że kwiecień plecie i przeplata, trochę zimy, trochę lata. I to powiedzonko, to przysłowie ludowe jest w tym roku bardzo aktualne. To, co wyczynił kwiecień w tym roku, to jest niespotykane. No ponoć zdarzały się takie odejścia od normy. No i my jesteśmy świadkiem jednego z nich. I proszę Państwa, jak zwykle w towarzystwie, i to ciężko się od niego uwolnić, widzicie, serdecznie się z Państwem żegnam.